Słuchajcie, mamy problem. Słynna gwiazda filmowa stoi w korku na cztery. No i nie przyjechała, żeby nagrać reklamę ekspresu do kawy. Co my teraz zrobimy?
Ja ją zastąpię.
Co?
Ja ją zastąpię.
Przecież ty nie jesteś słynną gwiazdą filmową i nie grałeś nigdy w żadnym filmie.
Ale potrafię zrobić espresso z aksamitną cremą, cappuccino z mleczną pianką i latte macchiato jak z włoskiej kawiarni.
Ale to chyba za mało na bycie gwiazdą.
A czy wiesz, ile normalnie zajmuje przygotowanie cold brew?
Nie wiem.
Kilkanaście godzin, a ja przygotowuję je w pięć minut.
Okej, to jest niezłe.
A na dodatek mam włoskie nazwisko, pasujące do gwiazdy. DeLonghi.
No dobra, dobra, to wskakuj na zastępstwo.
Ekspres DeLonghi La Specialista Touch. Sprawdź na media expert kropka p l. Tylko uprzedzam, że w rzeczywistości nie mówię, ale kawa mówi sama za siebie.